Hej, kochani, jestem Jana, a w dzisiejszym odcinku będę testować słodycze, które znajdują się w moim domu, takie sekretne, ukryte. Ogólnie będę testować jedzenie, ale może na początek cały dzień testuję jakieś jedzenie. Mniej więcej... <laughs> Nie no, dobra, mniej więcej... No kurde, nie, mniej więcej coś takiego. Tak, właśnie Kinder Chocobons, tak smakuje zabawa właśnie i Kinder Country, która już jest odpakowana, więc zaczynamy. Ogólnie na pierwszej mojej drodze znajduje się <clears throat> ta część, czyli testujemy. Jest trochę słodki. Że tak powiem, zbyt słodki. Ma tutaj w tym czekoladę, orzechy i mleko z takiego, wiecie. Mnie tu ząb boli tutaj. Dobra. I ostatni gryz. Takie rzeczy jak to będę testować teraz. Ale muszę uważać, bo... Znaczy, nie uważać, tylko po prostu moja siostra ma... Tylko, że po prostu moja siostra ma... Znaczy ona ogólnie wraca ze szkoły o 12, o 13:10, a jest 13:12, czyli już powinna wracać. I szybko testujemy słodycze. Tego nie zjem jej niestety całego, bo będzie bardzo zła i mi na to. Angry! Nie powtarzajcie tego. Więc otwieramy. Zajęło mi to kilkanaście godzin, ale otwieramy. Otwieram.
Tu u mnie ma jak najwięcej punktów, bo uwielbiam Kinder Choco, więc jeszcze sobie ostatnio zrobię, zapakuję to do czegoś po prostu i zapytam się, czy będę mogła iść i zjeść sobie po prostu i poczekam na Wiktorię i Wiktoria zrobi to, co jadła i co muszę zrobić i oczywiście musi zjeść obiad, ja nie będę jadła, bo ja już jadłam, ale w szkole i zjedzmy to i zapytajmy się mamy, czy będę mogła iść na dwór z kolcem i będę się zajmować tym, a oczywiście będę odprędzać Jaśka, dlatego że Jasiek jest głupi, znaczy nie, że głupi, po prostu nie wiem, z jakiego powodu mnie nie lubi. Lubiłabym go, gdyby nie miał takiego złego nastawienia do dziewczyny, bo kopie je i w ogóle, więc myślę, że nie powinien mieć żadnej dziewczyny w swoim życiu, bo nie umie się po prostu z nim obchodzić, bo zachowuje się zbyt nieagresywnie, tylko myślę, że Jasiek jest taki może i fajny, taki trochę szalony jak ja, ale czasami jak mu coś powiem, mu się to nie spodoba, to wtedy kopie dziewczyny, tak? No. <laughs> Więc troszeczkę taka głupia sytuacja. Idziemy się zapytać mamy.